Witajcie, zapraszam po raz kolejny już, chyba szósty, miłośników starej elektroniki do obejrzenia i odsłuchania kolejnego odcinka poświęconego radiu Julia Stereo. Zapraszam. Przystępujemy do kolejnego etapu prac. Mamy już zregenerowane potencjometry, wyczyszczone strojki, ustawione napięcie zasilacza, poprawione oświetlenie, czas na konkrety, czas na strojenie. Ale żeby przystąpić do strojenia odbiornika, trzeba zrobić jeszcze jeden bardzo ważny krok, to znaczy ustalić sobie napięcia, którymi będzie przestrajana głowica UKF. Głowica jest przestrajana pojemnościowo, zawiera diody pojemnościowe, tak zwane warikapy, których przestrajanie odbywa się poprzez zmianę napięcia zasilającego diody konkretnie. Bo diody mają oddzielne zasilanie, są zasilane z tak zwanej przetwornicy napięcia DC-DC poprzez układ regulacji składający się tam, powiedzmy tutaj z programatora, czy tam innych układów regulacji zawierających w każdym przypadku potencjometr montażowy. I dla naszej głowicy ustawimy sobie dwa skrajne napięcia, to znaczy odpowiadające naszemu zakresowi, w którym będzie pracowała głowica. W naszym radyjku mamy dwa zakresy. Ten zakres podstawowy CCIR od 87,5 do 100, nie będziemy go zmieniać. Natomiast przestroimy głowicę tak, żeby w tym zakresie OIRT odbierała zakres częstotliwości od około 98 do 108 MHz. Dla każdego z tych zakresów ustawimy jedno napięcie, jeden zakres napięć, którym będzie przestrajana głowica, to znaczy dolne napięcie ustawimy na poziomie 4 V, a górne na poziomie 23. Dlaczego tak? Może opowiem w następnym odcinku, natomiast tutaj próbujemy ustawić sobie te napięcia w tym momencie. Zobaczmy, jak to się robi. Według instrukcji Należy włączyć zakres UKF CCIR, czyli ten nasz zakres zachodni, i wcisnąć guziczek U, klawisz U, a następnie pokrętem strojenia ustawić maksymalną częstotliwość, czyli jedziemy ze skalą do góry, jesteśmy na górze skali i dla maksymalnej częstotliwości, którą będziemy odbierać, ustalamy napięcie 23 V. 23. Tutaj mi brzęczał już woltomierz, muszę go przestawić, żeby się nie wyłączył. 23 V. Będziemy ustawić na potencjometrze montażowym R450. Woltomierz przyłączamy do kołeczka pomiarowego. Ja tutaj pokażę może, żeby było wszystko widać. Tu mam podłączony woltomierz, on teraz pokazuje około 24 V. Kołek pomiarowy na PP, na PP403 i masę, a regulacji dokonujemy przy pomocy potencjometru montażowego R450. O tu. Ustawiamy sobie potencjometr i na woltomierzu ustalamy 24 V. Przepraszam, 23 oczywiście. Delikatnie obracamy 23,01. Końcóweczkę delikatnie mamy 20, około 23. O, wyjęcie śrubokręta powoduje od razu przestawienie tej częstotliwości. Częstotliwości tylko napięcia oczywiście. Spróbujmy się tam ulokować w tą głowicę. Jeszcze delikatnie, delikatnie. Mamy 23,01. Na razie tak zostawiamy. Teraz jedziemy naszym pokrętłem przestrajania w dół skali. Widać, że napięcie się zmienia. Jedziemy w dół, ile to zrobimy? Mamy około 2,1 V. Zróbmy 4 stroikiem na o tutaj przy potencjometrze na osi agregatu powietrznego tym żółtym kółeczkiem. Wracamy i robimy 4 V. W przeciwną stronę.
Według instrukcji jest co prawda 2,5, ale ja już wypraktykowałem, że w granicach tych 4 V jest dobre napięcie do regulacji potem już wystrojenia samej. O, ten potencjometr akurat nie był jeszcze przeze mnie czyszczony. To jest taki egzemplarz warsztatowy, można powiedzieć. Troszkę go poruszam. Jest chyba troszkę zanieczyszczony. Tego ustawienia na nim napięcia. No, po wyczyszczeniu to się zachowuje zupełnie, zupełnie inaczej. Dużo łatwiej się ustawia to napięcie. Ten proces ustawiania trzeba... O, udało się. 1 tysiączna. I co robimy? Znowu jedziemy w górę zakresu do 24 V. 23. Tu zawsze jest troszeczkę, trzeba zrobić korektę. R450. Jest R450. I jedziemy 23 V. 23,01. O, tylko ta końcóweczka. Moim zdaniem zawsze warto zrobić, można zostawić na poziomie 23,05, 23,01, natomiast nigdy nie powinniśmy schodzić powyżej 23 V. I znowu wchodzimy na niższy zakres częstotliwości. Może ten. O, mamy już 3,95. Spróbujmy jeszcze raz tym pokrętełkiem przy agregacie powietrznym, przy tym potencjometrze montażowym na agregacie. Zróbmy tu 4. W przeciwną stronę. O, za dużo.
Proszę. Nigdy więcej niż 4, zawsze troszkę mniej. Niższe napięcie oznacza, że zejdziemy troszeczkę poniżej zakresu, to na przykład poniżej tych 87,5 MHz, co oznacza, że będziemy odbierać wszystkie stacje, niczego sobie nie obetniemy. Natomiast gdybyśmy zrobili na przykład 4,2 V, no to już by było ryzyko, że nie pokryjemy całego zakresu tym napięciem. Mamy tutaj 3,99. Zobaczmy teraz, co na górze zakresu. 23,06. No ja myślę, że moglibyśmy nawet w tym układzie już sobie zostawić. 6 tysiącznych to naprawdę jest niewielka. O, teraz już mamy 23,01. Kolejny cykl regulacji. 3,98. No, możemy tutaj deczko pojechać w górę. Naprawdę deczko. O, widać, że ten potencjometr. Naprawdę warto to czyścić, bo tu minimalne dotknięcie już powoduje zmianę napięcia i w efekcie, gdybyśmy tego nie zrobili, wystarczy puknąć, stuknąć tym radiem i to będzie się zmieniać napięcie regulacyjne warikapów, a to oznacza, że radio się będzie samo przestrajać. To jest do zrobienia koniecznie. Zobaczmy, jak wygląda teraz w dolnej części zakresu, w górnej, przepraszam, 23,01. Możemy uznać, że mamy idealnie przestrojone, ustawione napięcie zasilające. Kolejny krok, to samo musimy zrobić. To samo musimy zrobić dla stroików. Czas na kolejny krok. Ustaliliśmy już napięcia strojenia dla strojenia, dla guziczka U i strojenia pokrętłem. Teraz sobie ustalimy strojenia dla programatora. Trzeba powiedzieć tak, że napięcie górne, czyli 23 V, bez zmian jest ustalane na potencjometrze montażowym R450, natomiast napięcia dolne 4 V będą ustalane na potencjometrze montażowym R506. R506 znajduje się tutaj na płyteczce programatora.
R506. O! O, jest tutaj. Tu w tym miejscu. Na nim ustalimy sobie napięcia 4 V. Uruchamiamy nasze radyjko. Uwaga na napięcie 230 V. Kabelek, przycisk. I teraz załączymy sobie, sprawdźmy jeszcze, jak wyglądają napięcia na te, które ustalaliśmy poprzednio. Woltomierz, punkt pomiarowy 403, TP403 jest. Odpalamy woltomierz. Co my tu mamy? 4 V. Zjedźmy do samego dołu. Do zakresu, proszę. Mamy 4 V równo. Okay. 4 V, jak widać nasz potencjometr montażowy tutaj na... O, proszę bardzo, co się dzieje. Zdecydowanie do czyszczenia. Widać, dlaczego warto to zrobić. Ok. Sprawdźmy napięcie górne. Na górze zakresu, czyli dla tej wyższej częstotliwości 23,01 jest dobrze. Może tak zostać. No to teraz guziczek U1 i jedziemy na dół zakresu. O, widać, że jesteśmy na tym guziczku na dole zakresu. Już żeśmy poprzednio ustawiali. O, teraz będziemy kręcić w drugą stronę. To napięcie powinno rosnąć. Ok. Jesteśmy na dole zakresu. I teraz R506. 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 Muszę jakoś trafić w ten potencjometr. Jest 4 V. 4 V sobie ustawimy. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że widać. R506. I kręcimy. Proszę bardzo. 4 V. Zawsze warto deczko niżej, na przykład 3,99, 3,98, 3,95 też jeszcze może być. Proszę bardzo. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda na kolejnym stroiku U2. Jedziemy w dół zakresu.
Kręcimy, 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 kręcimy. Kręcimy. Proszę bardzo, 3,98, idealnie. No to sprawdźmy sobie, jak wygląda na następnym stroiku to napięcie, ale tym razem kręcimy w górę zakresu. Zobaczmy, tam powinno być 23 V. O, a co tu się dzieje? Ten stroik najprawdopodobniej nie działa. Zobaczmy jeszcze, co tu się dzieje. O, wydaje mi się, że coś tu się wydarzyło. 23 V. To działa. Ten stroik. Tak, jedźmy w górę zakresu. Jeszcze stroiki tutaj w tym przypadku też do czyszczenia. Jedźmy, powinno być 23 V. 23,05. Ok, idealnie. No jeszcze zobaczmy, jak to na dole wygląda. W tym momencie, jeżeli będziemy mieli tutaj 4, ewentualnie lekko poniżej, możemy uznać, że cały proces 3,98. Idealnie. Piętro wyżej. Górne napięcie powinno być zawsze 23 z hakiem, no bo to ustalamy na R450. Natomiast dolne zależy od tego, jak działa stroik i od tego, co mamy ustawione na potencjometrze R506. Zobaczmy, co tutaj będzie na dole zakresu. Jest poniżej. Idealnie, idealnie. W tym momencie możemy uznać, że mamy napięcia sterujące diodami pojemnościowymi ustawione. Możemy przystąpić do strojenia głowicy. Zaczniemy od strojenia heterodyny.